Co mamy dalej? Jaki jest następny warunek? Normalne działanie. Teraz wszystko idzie dobrze, statystyka rośnie i w tym momencie niektórzy głupi ludzie popełniają poważny błąd i zmieniają skuteczne działania. Zmieniają ustalony system. Słyszałeś powiedzenie „nowa miotła dobrze zamiata"? Przychodzą i mówią, no cóż, wszystko idzie zbyt dobrze. Jest za ludno. Dlaczego by nie zmienić wszystkiego dookoła? Pojawia się jakiś nowy wynalazca i mówi, stawmy tutaj nowy, cudowny, rewelacyjny aparat. Mieliśmy tam normalne działanie. Cóż, nie musisz wyciągać swojej Winchestera, żeby odstrzelić swój personel, ale śmiało możesz pokazać temu inwestorowi mały fragment swojej skrzynki z narzędziami. Swoją starożytną kolekcję. Bo w tym stanie nikt nie ma nawet prawa sugerować, że w działającym systemie została wprowadzona jakaś zmiana. Oczywiście możesz natknąć się na fakt, że niektórzy głupi ludzie myślą, że ten krok oznacza nie rób nic. Nie, ten krok wygląda tak. Nie zmieniaj niczego w tym, co robisz. Więc osoba działa w ten sam sposób i to sprawia, że zmiany nadal zachodzą. Wyobraź sobie, gdybyś zaczął stosować ten krok w sytuacji awaryjnej. Gdybyś nie zmienił niczego w swoich działaniach, dokąd by cię to zaprowadziło? Trend by się utrzymywał i po prostu spadałbyś coraz niżej i niżej. Ale jeśli nie zmienisz niczego przy rosnącej statystyce, to ostatecznie wzrośnie ona na zupełnie nowy poziom, jeśli nie wprowadzisz żadnych globalnych zmian. Drugi krok to etyka jest łagodna, sprawiedliwość jest łagodna. Nie podejmuje się szczególnie żadnych brutalnych działań. Więc mimo, że na poprzednim etapie sytuacji awaryjnej groziłeś pięścią swoim pracownikom i straszyłeś ich karą, jeśli ktoś coś zmieni lub złamie dyscyplinę, to dopóki statystyka rośnie, nie stosujesz wobec nich surowych środków, bo nie chcesz odbierać im motywacji. Oczywiste jest, że się starają, prawda? Jeśli się spóźnia, a statystyki rosną, to czy po prostu pozwalasz mu się spóźniać dalej? Skomentowałbym to, ale nie ukarałbym go żadnymi pieniędzmi. Niezły pomysł. Teraz rozumiem. Okej.
Więc jeśli jest łagodna, nie oznacza to, że jej nie ma. To, że sprawiedliwość jest łagodna, nie oznacza, że nie jest w ogóle stosowana. To po prostu miłosierdzie. Zamiast komuś urwać głowę, grozisz mu palcem. Coś w tym stylu. Ciekawe. A potem po prostu obserwujesz, w jakim kierunku zmierza tygodniowa statystyka. Jeśli lekko rośnie, dowiadujesz się, jaka akcja przyniosła sukces, dlaczego w tym tygodniu wzrosła i wzmacniasz to. Na przykład twoi handlowcy podnoszą statystykę dochodów, a ogólny trend to normalne funkcjonowanie. Idziesz do działu sprzedaży i pytasz, co się wydarzyło w zeszłym tygodniu, że ta statystyka wzrosła. Nie wzrosła jakoś bardzo. Nie weszła w fazę dobrobytu. Nie przebiła sufitów. Po prostu wzrosła wyżej niż kiedykolwiek wcześniej. A jeden z menedżerów sprzedaży jest skromny i mówi: cóż, udało mi się namówić firmę budowlaną, której nikt wcześniej nie podpisał, żeby zawarła z nami umowę. Mówisz, dobrze, powinieneś podpisać umowę z kolejną firmą budowlaną i wszyscy powinniście podpisywać umowy z firmami budowlanymi. To byłoby wzmocnienie jakiegoś skutecznego działania. To tylko przykład. Musisz go posadzić i zapytać, co dokładnie zrobiłeś, że udało ci się podpisać umowę z firmą budowlaną. Oczywiście patrzysz na to własnymi oczami i prosisz resztę, żeby zrobili to samo. A czwarty krok to, jeśli statystyka nieco się pogorszy w tym tygodniu, trend się utrzymuje, ale statystyka się trochę pogorszyła. Na przykład spadła do poziomu sprzed 2 tygodni. Wtedy patrzysz, co zostało zmienione w zeszłym tygodniu i zawsze znajdziesz jakąś zmianę, że ktoś wprowadził jakąś drobną zmianę. Idziesz do działu sprzedaży i pytasz, dlaczego ta statystyka spadła. No cóż, zaczęliśmy współpracować z gabinetami lekarskimi, a nie z firmami budowlanymi. Mówisz, przestańcie współpracować z gabinetami lekarskimi i wróćcie do współpracy z firmami budowlanymi. Anulujesz zmiany wprowadzone do systemu i przywracasz stare, sprawdzone działania. A w ten sposób żonglujesz tymi dwiema statystykami. Statystyka się poprawia, wzmacniasz to, co odkryłeś jako skuteczne działanie. Statystyka się pogarsza. Anulujesz lub szybko naprawiasz to, co ją lekko rozbiło. Oczywiście, jeśli statystyka naprawdę mocno spadnie, wtedy musisz zastosować inną formułę. To wydaje się podobne do tego, jak osoba lub grupa staje się mistrzem w jakiejś dziedzinie. To właśnie takie szczegóły sprawiają, że ktoś staje się mistrzem. To jest dopracowywanie mechanizmu, ale w pewnym momencie masz całkowitą rację. To precyzyjne dostrajanie doprowadzi cię do tego, że albo zdejmiesz nogę z jakiegoś potężnego hamulca, Albo wciśniesz jakiś potężny pedał gazu. Gaz i niespodziewanie albo wciśniesz jakiś pedał z całą możliwą siłą, co przyspieszy twoje tempo, albo pozbędziesz się jakiejś przeszkody i wtedy prędkość sama wzrośnie, a statystyka wystrzeli przez sufit. A to właśnie będzie to, co nazywa się stanem dobrobytu. A chcę ci powiedzieć, że to jest najniebezpieczniejsze ze wszystkich stanów. Jest bardziej niebezpieczny niż niebezpieczeństwo. I to całkiem ciekawe, prawda? Brzmi dziwnie. To brzmi dziwnie, ale wielu ludzi, którzy gwałtownie się wznieśli i równie gwałtownie upadli, wie, o co mi chodzi. Zbyt wielu moich znajomych tego doświadczyło. Te biura w centrum miasta, gdzie budowa nigdy nie została ukończona, należały do ludzi, którzy źle zastosowali dobrobyt. A to ciekawe, prawda? To naprawdę interesujące. A będzie to interesujące, dopóki nie opowiem wam o tej formule.